Cześć, siemaneczko, z tej strony bot czterdzieści cztery, a w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie Skybase'a. Ze mną jest y, Kibi, Kibi YouTube.
Ty rzucaj! Siema.
No i Edzio Titi, tylko on już kończy i no.
I nam oddaje wszystkie macy, wszystko mi oddaje.
Robimy Skybase'a jak jakieś dzieci, które nie umiem grać.
No dawaj szybciej!
Zbieramy sobie...
Aha, Edziu, już masz to wszystko, dobra. Myślałam, że jeszcze daję.
Ej, gdzie ten gość poszedł?
Na farmę furii.
Serio? Beka.
Ta. Beka. Ale wiesz, że teraz goście z farmy furii będą przychodzić do nas?
No wiem, dlatego ja bym stąd jak najszybciej uciekał. Więc wiecie.
I believe butterfly.
Zbierajcie tyle maców, ile się da i uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Ej, to już robimy Skybase'a. A ty masz przynajmniej snajpę?
Nie mam właśnie. Właśnie.
Też.
Idziemy i...
Chodź, idziemy na tą wysepkę, chodź, idziemy na tą wysepkę.
To zaczekaj.
Ja nie mogę zmarnować. Chłopie, ja z pierwszej skrzynki miałem fioletowego auga i na górze.
Zaczekaj. Zaczekaj! Zaczekaj!
I believe butterfly.
Naucz się śpiewać.
Wiem. <laughs>
Ej, mam pompę taką taką.
Niebieską pompę wolną?
No.
To ja, ci, to ja tam zostawiłem tą pompę.
Dobra, ja już mogę budować Skybase'a, bo no.
Ja mam strasznie mało maców, ale jeszcze musimy po snajperę pójść.
No, przydałaby się.
Ja mam, ja mam, ja mam tak gdzieś nieco, ja mam tak gdzieś dziewięćset maców.
Mam skrzynkę, mam skrzynkę.
To chodź tutaj do mnie, chłopie, jak mnie zabiją, to będzie twoja wina, że nie przyszłeś.
Ja mam łącznie tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta maców wystarczy ci.
Dozbieram tylko do tysiąc sześćset i idę.
Tak, i idziesz, a mnie tutaj zabiją.
No to zginiesz. Trudno. Nikt za tobą nie będzie płakał już.
Skrzynkę z mieczami mam, skrzynkę z mieczami mam. Jestem najlepszy, skrzynkę z mieczami mam, jestem najlepszy.
Skrzynka z meczami jest do tyłka.
Mam sześć apteczek, jestem najlepszy. I mam A W P, jestem najlepszy.
Najgorszy? Mm. Mm. Si. O.
Pamiętajcie, jestem najlepszym youtuberem. <laughs>
Nie.
Sorry za babcię, no ale nieważne. No, nieważne. Jak to będzie słychać?
Słuchajcie, Emin najgorszy, to znaczy bot czterdzieści cztery to jest najgorszy youtuber wszechczasów.
Wywalę cię zaraz z ekipy. A raczej...
Weźmiesz trzy apteczki albo płaszczaka.
Nie, mam trzy apteczki. I bałwanki, a bałwanki mi potrzebne.
Ja też.
Ej, co jest w kostce?
Bo ty wiesz, że ja, wiesz co ja dropnąłem?
Co jest w kostce? Co jest w kostce?
Wiesz co, wiesz co ja dropnąłem?
Co? A W P złotą.
Taktikala niebieskiego.
Ła, myślałem, że A W P. O! Siorborybki tu są. To bierę od razu.
O, to wie. Tam będą trzy szorboryby. Ja tutaj szukam skrzynkę, czy będzie coś fajnego. Chcesz auga fioletowego?
Nie. Wolę M K. O! Teraz jest dobrze strefa. Ej, co Edzio ty ci robi?
Edziek idzie na obiadek, Edziek idzie na obiadek, Edziek i tak idzie na obiadek. A mi słuchawki spadają.
Ja widzę typa, a ja widzę typa.
Z farmy.
Nie, to nie typ, dobra, to są te boty. Ja proszę bardzo grzecznie o snajpę. A wupkę.
Już mam. Ja strzelam do botów.
Nie, nie strzelaj, tylko spróbuj. Mam typa!
Już strzeliłem. Możesz?
A może ty? Bo on nie jest sam. On nie jest sam. On nie jest sam, on mi przez ściany przenika. Buduj się. Co? Dobra. Ej, będzie na filmie. Dobra. Dobra. Będzie na filmie. Będzie na filmie, jak chłop... Dobra.
Ty wiesz, ty wiesz, że Gostek nasz ob...
Ej, czy Tchosej jest w teamie?
na... Hosej?
No.
Mhm.
Dostaw, bo Hosej jest dobry.
No wiem.
Wiesz, kto to jest?
Tak.
No to kto?
Olka Wujek.
No dobrze. Hosej jest dobry.
Tchosej, Warszawa.
Wygrywacie, przegrywacie?
Przegrywamy.
Przegrywamy, robimy Skybase, ale nie możemy go zrobić.
No.
To wam pomogę.
Spoko.
Jedź.
My wcześniej, jak graliśmy jeszcze z tym, z Olkiem, to zajęliśmy yy, drugie miejsce.
Drugie miejsce.
A nasz typy zrzucili.
To była gra... To była właśnie gra przed, jak dołączyłem wcześniej.
No.
Mhm.
To Tomka wywalam na razie, bo on idzie zjeść obiad, wyrzuć. Potem dojdzie. To se.
No dobra.
W sklepie, patrzcie na sklep widzowie.
Ej, a może na, bo na, na bogato?
Nie.
Ja przed chwilą wygrałem właśnie na bogato. Miałem osiem kili.
Przywrócona broń, najlepsza snajpera w grze. W jeden dzień do gry wraca ciężka snajperka. Moja ulubiona snajpa.
Moja nie, bo jest słaba.
Której nie umie strzelać.
W sensie dobry damage daje, ale...
<coughs>
Widzowie, dobijacie tu pod tym filmem sto łapek w górę. To robimy kolejnego Skybase'a, tylko wjeżdżamy na niego motorówką, widzowie.
Jeden wjeżdża motorówką, a drugi ma bałwany przez cały czas.
No, a trzeci buduje.
Ej, nie! Emil, jak, jak yy, ten, pod filmikiem będzie dwieście łapek w górę, to robimy Deagle Challenge.
Spoko. No, robicie tutaj y, pogrom su subów i wszystkiego. W sensie nie no, łapek w górę, bo sub subika też możecie zostawić, ale zależy mi.
Nie! Ej, Emil, niech dobiją trzydzieści łapek w górę i będzie Deagle Challenge.
<laughs> Spoko. trzydzieści łapek w górę macie Deagle Challenge na tym kanale.
To sobie lecimy tutaj, bo tutaj jest dużo maców.
Brało nam kogoś tutaj, tak?
Znaczy tu, tu, tu.
Bo, bo tutaj, bo tutaj może ci jedna osoba może uzbierać aż ten e, tysiąc e, metalu. Tylko by ten gostek nie zbierał.
Ej no. Man, I know to...
Bo Skybase'a robimy, a ten gostek...
Dobra, nie umiem angielskiego, nieważne.
Ja też nie umiem z gostkiem, co nie?
W sensie coś tam bym mu powiedział, że I know to metals is...
Ja, ja...
No.
Wiesz co? Ja, ja, ja z gostkiem się nie umiałem porozumieć. Co nie? E, on mi coś powiedział?
Ej, typy, typy, typy.
Ja się zastanawiałem.
Ja nie mam broni na razie.
Ja mam lagi. Ja mam lagi.
Ja. Podjeżdżam.
Przeżyjecie to?
Ja tak.
Kapit.
To mi pomaga. Gdzie on jest? Tu jest.
Tutaj pomożesz trochę, czy nie?
No idę, idę, idę do niego. Pompę podniosłem właśnie.
Idę go kilofować.
Pomóż. Chodźcie, on ma pięć H P dosłownie. Ma jeden H P, ma jeden H P. Dzięki.
Już nie ma.
Możecie mnie leczyć? Dzięki. Bo ja go zaatakowałem na blisko i ja, ja mu dam takiego lasera.
Emilku, babcia idzie do cioci na fajkę.
Nie wiem, po, czemu cały czas. Dobry gostek. I wyobraź sobie, że gostek, że gostek mi dał potę.
No, ukradnij tam. A wupa!
Dwie, dwie małe poty.
A nie, to nie A W P. Ma ktoś jakieś ammo do M-ki?
Dobra, śnieżkownicę mam.
Bo mam zero, dobra. Mam osiemnaście.
Szczęście tutaj był tylko jeden chłopak.
Widzowie, zbieramy matsy i idziemy robić sobie skybase'a.
Dokładnie.
Dobra, co zbieramy? Drewno, metal.
Ej, chłopie, robimy skybase'a.
Yy, I wszystko.
Musisz pozbierać matsy, oki?
Wszystko.
Wiem, tylko się pytam, z czego chcecie robić?
Ja się pytam chłopka.
Z wszystkiego.
Wszyst- wszystkiego może być. Drewno, wszystko, obojętnie.
Zbieraj każdy mat, jaki spotkasz na drodze.
Tak.
Ale kamienia tu chyba nie ma w ogóle.
Jakiekolwiek, z wszystkiego można robić. Wszystkiego robimy.
O, R P G!
Ale najlepiej ty wytrzymaliście materiały, żeby tak, żeby tak łatwo ten skybase nie runął.
Hehehe.
Tyle kamienia nie widzę w ogóle tutaj.
Tutaj metalu się najbardziej opłaca.
No ja będę zbierał metal, niech ktoś zbiera drewno i niech ktoś spróbuje kamień znaleźć.
A wiesz, że ten gostek jest dobry? On mi wyrzucił małe poty.
Kto?
Ten gostek, z którym gramy.
Nie no, tobie wyrzucił małe poty, a ja to niech se umieram, nie?
Ja mam dużą apteczkę, jak potrzebujesz, i małe potki.
Nie no, to ognisko tam jest.
No to dobra, to weź od niego.
Proszę o jedną snajperkę. To mogą być dwie, ale ja wolę jedną.
A ja pięć.
Prezent. Oby w prezencie była snajpa. Jak nie będzie w prezencie snajpy, to oddaję... Yy... Teraz się mnie słucha, była snajperka.
Jaka?
Ej, pa, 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 pa jakie zacięcie, pa jakie zacięcie. <laughs>
Wiem, co będziemy robić, to.
Chłopie, mam...
I co, Kapi, chcesz te potki?
Nie.
Aha.
Zbierajmy macy, bo to bardzo ważne
To
Typy, typy,
jest.
się ulecz najpierw.
motorówka.
To właśnie, tak mówię, najpierw się ulecz, bo zaraz nas dojadą i problem.
A wiem.
Właśnie idę po aptecz-, po tą. O, tu jest nisko.
Pomożecie mi, bo ja ich mam na blisko.
Gdzie jest to ognisko?
Jej.
O, tu.
Tylko jest gdzieś tam. Najgorsze.
Motorówka sobie poleciała.
Nie, to nie strzelajcie.
Ale widzę.
Zaczynajmy na razie z nim. Nie, ten ulecz.
Strzelać do nich, czy nie?
Nie, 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 no proszę.
Nie.
A Emil, jak coś, to ja mam ten, niebiesko, niebieskiego taktika. Niebieskiego.
Mhm. Ja zbieram teraz drewno. Metalu już mam osiemset.
A ja z zbieramy metal. A mamy strefę. Ej, no mamy strefę.
To gorzej.
Co ty masz zdziwiony? Ej, ty ktoś zaznaczył harpuna.
Dobra, ja mam drewno.
Kto to zaznaczył?
Ja nie.
To chce śnieżkownicę?
Walą do mnie. W plecach mam typów.
Idę.
Gdzieś na... Walił.
Było w tym domu, kurde.
Ewa i trochę.
Dobra.
Najgorsze, że jeszcze na plecach.
Podjeżdżamy ich.
Gość jest w wodzie, to taką misję, że...
O!
Dobra.
P M! A W P! Mam heavy! A zaś mam twoją ulubioną!
Uważaj!
Patrz!
Typy są od...
Dostał, dostał, dobra, dostał ode mnie.
Ej, patrz! Kibi!
Chcesz się wymienić? Chcesz się wymienić za to?
Nie, nie chcę!
Szybko, bo motorówka idzie.
Nie chcę!
To szybko wywalaj.
Mieszka dział.
Nie chcę!
Aha.
Tak to będę bardzo przeżywasz, za bardzo krzyczysz.
Ależ sztos!
Też.
Dobrze. Kibi, on miał złotą A W P, a to był Bambol.
Motorówka jeszcze jedzie. Motorówka leci z góry.
Gdzie u góry? Ej, bo my matsów nie mamy tak jakby.
Nie ma maców w ogóle. Masz tutaj.
No nie, chłop podskoczył. On maloła. No nie.
On chciał nas za zająć.
Pleców. No nie z pleców tu, please. Please. Mm, nie no, dobiję, nie. Dobrze. Dobrze. Ej, ki... Nie, please. Lecz mnie ktoś. Help me. Lecz mnie ktoś. Man. Help. Lecz mnie, Kibi. O. Dobrze. Uf.
Chłop na diabla.
Dziękuję.
Ej, daj ammo do emki.
Chłopie, nie mam w ogóle. Chodź, bo jeszcze plecy, Emil, mamy.
Dobra, wiem. To już gra pod Skybase'a nie jest. Tu, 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 tu.
Ulecz go z dosyć.
No nie, no skąd?
Jeszcze ktoś jakiejś z rakietnicy, no to ile ja mam tu ich pozabijać, no?
Kibi, dawaj. No jednak nie. No chyba jednak nie. Dobra, ja miałem taki lód.
Ja pięć kili zrobiłem szatku.
To jeszcze, to jeszcze jedna gierka, dawaj, spróbujemy.
Dobra.
Ale tutaj, ale tutaj to jest taka miejscowa, że tyle gości z farmy uciekło i z tych innych.
Ale daj, spróbujcie, ale trochę ciszej.
Dobra.
Oni cię słyszą. Ty nie krzyczysz przez okno do nich, tylko mówisz do mikrofonu.
Cicho.
Oni cię słyszą.
Cicho.
Ja bym jakąś chyba inną miejscówkę był.
No to ja już kończę nagrywanie, ej.
To wystawiacie jaką twoją miejscówkę.
Ja już kończę nagrywanie.
Spoko.
To cześć i czołem, siema. Eluwina.